Roślinki miododajne, ciąg dalszy. Tutaj mamy jednoroczną facelię, roślinę, którą wysiewamy na polach. <clears throat> Ona jest wybitnie miododajna, ponad tam 200 litrów z hektara i jak widzimy, jest tu całe mnóstwo różnych owadów zapylających, w tym również naszych pszczółek, które pracowicie zbierają nektar. Jeżeli chodzi o krotofacelię, ona jest mocno nektarodajna. A poza tym ma piękne fioletowe kwiaty i wygląda z daleka jak lawenda. Wysiewamy ją wiosną. Po przekwitnięciu możemy pole przeorać ponownie. Ona zakwitnie drugi raz, więc będziemy mieli i pożytek wiosenny, i pożytek jesienny.